SuperPlex. Ciekawe czy on to skontruje. Nie skontruje! Crossroads. Claymore. I leżysz, kurde. Jeden. Dwa. Ja nie mogę! Co za ludzie! Przy okazji gorąco zachęcam do wspierania kanału. I dziękuję także wszystkim aktualnym wspierającym. Kanał witam was, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z WWE 2K My Rise 24, w odcinku numer 25. Mamy do pogadania z Koim, więc zaraz lecimy w scenkę. partner, Partner, Wait, what are you been out of shape about now? We've won our match and now we've got a title opportunity. Which sure is great. I guess I just didn't realize that our team was the dark horse and the show horse. What the hell is that supposed to mean? It means you spent our whole match out there hogging the spotlight instead of working as a team. I did what was necessary to win. If that's a problem for you, no, <laughs> no problem. I just see you, Cody. I see you. What you need to see is that our next opponents are the SmackDown Tag Team champions and they are not going down without a fight. Don't worry, I'm focused. My eyes are most definitely on the prize. Good, then maybe the next time we see each other in an airport, we'll be carrying heavier bags. Yes, go Tag Team championship? Introducing the challengers and a combined weight of 485 pounds. The chosen one. Okay. The one, R, in Cody and Cody Rhodes. La la la. <laughs> rolling brute. No, powinno być nie łatwo. Dobra, moi drodzy. Tak film match, I to opasy smackdown.

No, no, czas na reakcję jest tak krótki, że to szok. I co to są za akcje? Boże, jaka nuda? Ej, ale ma się tak: zmiana, zmiana. Wiadomo, że tu teraz poważny gracz musi wejść. Nie ma wstawania. Teraz my tutaj go zniszczymy, nie będziesz kontrolował na tym swoim poziomie overala malutkim. Po co wstajesz? Dobra, do narożnika spróbujemy. Hmm, ale to już skontrował To my też skontrujemy Kontra za kontrę, no I tu mówię, a ja mam 92 poziomu overalla Oni mają po 70 parę.

Teraz musimy ich pokonać. Ok. Body nie blokuje. I to ja go muszę pokonać teraz. No i skontrolował mi Ignatur, ale ja skontrowałam jego. On jest zestunowany jeszcze, ale wątpię, żebyśmy go tu przypięli. No, tak myślałem. Musimy tego Richa Hollanda przypiąć, bo on ma najmniej HP. No i co to było? Dostał akcję ode mnie, która się zanulowała, no nie. Bez sensu. jo. Specifically targeting the leg. Dominating shoulder Muszę się zmienić, żeby Cody trochę powalczył Bo ja tutaj mam za mało HP, a to nie było jakby się odnowiło No i patrzcie, ta akcja, ne? on dostał tą akcję i zebrał się po tej akcji szybciej niż ja I to jest joke, bo gra kosztuje 300 ne? Taki mały joke

Looking a scoop slam, but from behind, inverted Big pedigree. Caught with a punch. Boom, butch with a timely counter. Road. No i skontrowo wiedziałem, że tak będzie, nie? No ja nie mogę, chłop nie ma HP, w ogóle nie ma nic i kontruję ci finisher, bo dlaczego by nie... Taka heca, taka heca. Ha, i co to miało być? Nawet nie widziałem co się stało. sobie, że tego kodu jego. Kod jest za głupi, żeby skontrować, widzę. Rich Holland: 670 overalla kontruje wszystkie akcje. Oh, yeah. Teraz ci pokażę. O to chodzi, nie? Skontrują wszystkie akcje mając tak mało poziomu mocy, że to szok. I on nawet skontrował to, że ja go skontrowałem atakiem. Rozumiecie? To jest trochę, kurde, nudne. No tak, nawet nie chciałem w tego gościa tutaj uderzyć i uderzyłem w tego, który by stał przy ringu. No. Dawaj, Butch! Oni mają finishera, a my nie mamy. Jeszcze uniki robią, nie? Mówię wam. Kto dopracowywał to AI, to ja nie wiem. Masakra. <raurger Holy Hill> my my the face lock There's the final cut. Butch turns that away. Caught with And Rhodes stringing something together now. And Rhodes might have more. And finds a counter. And Holland needed that badly. Ridge got tired of being pushed around and wants to gain the advantage now. The Jeden, dwa. No way. No właśnie, No way. I to potężny klozłom. Ciekawe skąd wiedział, żeby skontrować. Teraz niech skontruje. JA NIE MOGĘ no SERIO To pewnie skontruje nie? O no, jednak nie skontrował Wypad stąd. stąd. ha, Ten mnie tu skontrował, gdy już miałem finisher. Too late, chociaż było w timing. Ja Was przepraszam, ale to jest. To jest zbyt głupie. Hmm. No i skontrowałem to i jeszcze... I o co chodzi? O to chodzi, że gra się. Kontrujesz, zaliczyło ci kontrę. A i tak dostajesz dalej do bicie. O... Jest super. No, jesteś silny, Butch. Tak silny, że nikt cię nie lubi i nigdy o tobie nie pamięta. No, była kontra super. Na jedną tysięczną sekundę co się pojawił Weź proszę Cię Ja mu pokażę, no i tak, on przecież skontruje, zapomniałem breaker Nara Pinaj go Jeden Dwa. No za... Kam, przecież tam chłop, w ogóle HP nie ma. Chłop, co nie miał w ogóle HP, jeszcze był w stanie skontrować. No i tutaj. Chyba, kurde będziesz mnie irytował, chłopie co ty tam nie ma kontrowania Detonation key. No i co, przyjdzie ci twój kolega pomóc? Sam trafi jeszcze, Powerbomb! <laughs> Power bomb. Musimy go zniszczyć. Pier i skontrowany, no oczywiście. Rich Holland Gość z 70 overallem Ja mam 92 Pobie z jakimś mistrzem uniku Ciekawe, czy że wstanąć? No, no zdążę. Na glebę. Nie ma zmian. Byś chciał, zmianę byś chciał? Nie no przecież wiadomo, że skontrujesz 99% akcji kontrujecie A u was się nie da skontrować tego Bo macie timing jak szachista Komentować. No i super, że dostał tego clothesline'a, ale nie dostał jednego. Ja tego nie mogłem skontrować, jak coś... Jakby ktoś pytał. Ten by mógł, bo on ma tylko 70 overrolla. Nie miałeś po co mi ratować, Cody. No wiadomo, że nie mogę skontrować. Wiadomo, ale super akcja Claymore. i leżysz, kurde.

było najbardziej możliwa wygrana teraz. A. Ale ja to skontrowałem. No i patrzcie, skąd zrobiłem sobie ten atak, który powinien go skontrolować, ale on to skontrował sam. Nie? No to jest trochę nuda. No wiadomo, że skontrował. skąd sk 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 ja to mogłem wiedzieć.

That's going to be a lot of hardware for them to carry around. More importantly, this is an alliance that could explode at any moment. Miz is a genius. The WWE Universe definitely approves of the new tag champs. Why wouldn't they? It's not too often you see this kind of star power in the ring at the same time, let alone on the same team. Do it. Hit him. You know you want to. Who are you talking to, Corey? Both of them. I can't stand either one of these guys. These men are now the SmackDown Tag Team Champions, and they're on shaky ground at best. How are they going to coexist until yeah. the Royal rumble? I hope Super. they don't. tutaj. Oh, do pogadania Zrobimy to w następnym odcinku, także tutaj dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.